P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Obejmując urząd burmistrza miasta Sanoka, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców Sanoka. Tak mi dopomóż Bóg. Szanowni Państwo Radni, szanowni mieszkańcy, drodzy goście, zaproszone media. Gratuluję nowo wybranemu przewodniczącemu Rady Miasta Sanoka, panu Sławomirowi Mikliczowi oraz, można powiedzieć, całemu prezydium, które za niedługo zostanie wybrane. Przez najbliższe lata to pan przewodniczący oraz jego zastępcy będą kierować obradami, nadawać ton posiedzeniu na sali herbowej. Liczę na dobrą, twórczą i życzliwą atmosferę sprzyjającą pracy i ciekawym pomysłom. Mam dzisiaj zaszczyt po raz drugi objąć funkcję burmistrza naszego pięknego miasta Sanoka. To dla mnie niezwykle ważny moment. Jestem tu dzięki zaufaniu, jakim obdarzyli mnie mieszkańcy Grodu Grzegorza. Pragnę więc wyrazić swoją ogromną wdzięczność wszystkim, którzy pozytywnie oceniają moją dotychczasową pracę i którzy widzą w rozpoczętych w poprzedniej kadencji działaniach dobry kurs dla przyszłości naszego miasta. Nie zawiodę Państwa zaufania i nie będę szczędził sił wzorem ubiegłych lat, pracując dla dobra naszej lokalnej społeczności. Wierzę, że wraz z Państwem radnymi dziewiątej kadencji będziemy współpracować, odkładając na bok różnice polityczne i że ta współpraca da w najbliższym czasie jak najlepsze rezultaty. Pragnę dziś serdecznie podziękować wszystkim, którzy wsparli mnie w drodze do tego miejsca. Mojej żonie, przyjaciołom, współpracownikom, a szczególnie mieszkańcom Sanoka za zaufanie, które mnie, którym mnie obdarzyliście. Sanok to miasto o bogatej historii i kulturze, miasto, które zawsze było sercem Podkarpacia. To tutaj przecinają się ścieżki różnych tradycji i społeczności, tworząc mozaikę, która jest naszym wspólnym dziedzictwem. Jako burmistrz zobowiązuję się do pielęgnowania tego dziedzictwa oraz do pracy na rzecz rozwoju naszego miasta, aby każdy mieszkaniec mógł tu znaleźć miejsce dla siebie. Moje przesłanie jest proste. Chcę, aby Sanok był miastem otwartym, Nowoczesnym i przyjaznym. Miastem, gdzie każdy głos się liczy i każdy może przyczynić się do jego rozwoju. Wspólnie stawimy czoła wyzwaniom, takim jak poprawa infrastruktury, rozwój edukacji, ochrona środowiska oraz wsparcie lokalnego biznesu. Dzisiaj, tuż po zaprzysiężeniu, pragnę złożyć obietnicę. Będę służył wszystkim mieszkańcom Sanoka z równym zaangażowaniem, niezależnie od ich przekonań, przynależności partyjnej czy statusu społecznego. Moje drzwi będą zawsze otwarte dla każdego, kto chce rozmawiać o przyszłości naszego miasta. Niech ten dzień będzie początkiem nowego rozdziału w historii Sanoka. Rozdziału, w którym razem odpowiedzialnie będziemy kształtować przyszłość miasta, które jest dumą dla nas wszystkich. Przed nami pracowite lata. Dziękuję bardzo.
P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.